Witajcie kochani na moim kanale. Nazywam się Lita Tratnerska-Lwisz-Bishi, jestem psychologiem i psychoterapeutką. Dzisiaj chcę Was serdecznie zaprosić do wysłuchania odcinka mojego psychologicznego podcastu o tym, jak wspierać bliską osobę w kryzysie, czyli jak pomagać naszym bliskim w trudnych chwilach, tak aby ta pomoc była skuteczna i aby nie wyczerpała Twoich sił. Powiem o tym, czym jest bierna pomoc i choć bierność nie do końca dobrze nam się kojarzy, to jednak w tym odcinku postaram się pokazać, jak bardzo taka właśnie pomoc może być skuteczna, a często nawet skuteczniejsza od zbyt aktywnego pomagania, które w wielu przypadkach po prostu się nie sprawdza. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, serdecznie zapraszam do słuchania i udostępniania tego materiału, aby mogło z niego skorzystać jak najwięcej osób. Na samym początku chciałam Was poprosić o taką krótką chwilę refleksji. Czy zdarzyło się Wam kiedyś być w takiej sytuacji, że ktoś bardzo Wam chciał pomóc albo nawet pomógł, ale zupełnie nie była to pomoc, jakiej oczekiwaliście? Ta osoba dawała Wam coś od siebie, może nawet kosztowało ją to dużo wysiłku, ale Wy wolelibyście zupełnie inną formę pomocy czy wsparcia. Mnie się to na pewno kilka razy w życiu zdarzyło i też nie jeden raz spotkało to też któregoś z moich pacjentów, którzy zgłaszają się z przeróżnymi trudnościami i często właśnie doświadczają takiej nieadekwatnej pomocy ze strony innych osób, yy, które zresztą naprawdę chciały dobrze. Co więc zrobić, aby tego uniknąć? Kochani, tutaj naj-, najważniejsze jest i moim zdaniem jest to podstawa każdej pomocy i każdego dobrego wsparcia, aby zapytać bliską osobę, czego byś ode mnie potrzebowała czy potrzebował, jak mogłabym Ci pomóc w tej sytuacji. Ta osoba naprawdę odpowie Ci i wtedy będzie Ci dużo łatwiej ją wspierać i nie będziesz tracić niepotrzebnie sił na pomaganie, które być może zużyje dużo Twojej energii, a tej osobie nic nie da. Albo nawet czasami sprawi, że poczuje się gorzej, bo niestety mimo tego, że osoba pomagająca na ogół naprawdę chce dobrze, to bywa, że jej pomoc szkodzi. Dlatego tak ważne jest, żeby po prostu zapytać, jakiej pomocy ode mnie oczekujesz. Bo jeżeli nie zapytamy, to jest ryzyko i z tym spotykam się najczęściej, że pomagamy kierując się własnymi potrzebami i wyobrażeniami, co by nam pomogło w takiej sytuacji, ale to niekoniecznie będzie skuteczne w sytuacji innej osoby.
Może podam tu przykład. Ktoś bliski mówi ci, że od jakiegoś czasu nie ma na nic sił. Nic mu się nie chce, jakoś wszystko straciło dla niego sens. A ty na ogół odczuwasz dużą poprawę nastroju, gdy sobie trochę poćwiczysz. I wtedy naprawdę, kierując się dobrymi chęciami, mówisz do tej osoby: słuchaj, to ja mam pomysł. Przebieraj się w dresy i dzisiaj idziemy razem biegać. Ja się nawet do ciebie dostosuję, powiedz, o której masz czas i idziemy pobiegać do parku. Zobaczysz, od razu poczujesz się lepiej. A ta osoba być może ma obecnie stan depresyjny i dla niej wyczynem będzie, jeżeli podniesie się z łóżka i podleje kwiatki. Albo gdy wreszcie wyjdzie z domu po chleb do sklepu. I wtedy proponowanie takiej osoby biegania jest takim utwierdzeniem jej w tym, że zobacz, jak z tobą źle. Bo dla niej bieganie w tym momencie może być jak dla ciebie wyprawa na Kilimandżaro. Więc zobacz, ty bardzo chciałbyś czy chciałabyś jej pomóc, a ta osoba poczuła się niezrozumiana i jeszcze bardziej bezsilna. Pamiętam pana, który swoje wychodzenie z depresji rozpoczął od tego, że wstał, ubrał się i starł kurz z parapetu. Pamiętam, jak bardzo mu wtedy gratulowałam, że to zrobił, bo dla niego to był przełom. Zrobił pierwszy krok, żeby zadbać o swoje otoczenie i potem naprawdę już było tylko lepiej. Więc jest też bardzo ważne, żeby doceniać te najmniejsze kroczki w kierunku radzenia sobie z trudną sytuacją. Kolejny przykład, z którym się często spotykam w swojej pracy, to kryzys spowodowany rozpadem związku, jakiejś ważnej relacji w życiu tej osoby. I tu podobnie, często ktoś próbuje pomóc takiej osobie, wyciągając ją na siłę na jakąś imprezę czy inne spotkanie towarzyskie. Chodź, zobaczysz, rozerwiesz się, może kogoś poznasz. Słuchaj, brat mojego kolegi jest singlem, mówię ci, taki fajny facet. A ta osoba w tym momencie czuje, że jej życie straciło sens, że wszystko, w co wierzyła, się zawaliło. I jedyne, czego potrzebuje, to twojej obecności i może jeszcze tego, żeby ktoś zrobił jej herbatę. Dlatego zapytajcie, czego ode mnie potrzebujesz w tej sytuacji, jak mogę ci pomóc? Nie kierujcie się tym, co wam się wydaje, że w tej sytuacji by pomogło, bo to jest inna osoba, jej potrzeby mogą być zupełnie inne. Jest nawet takie powiedzenie, prawda? Syty nie zrozumie głodnego i odwrotnie. I to jest normalne. Dlatego psycholog czy psychoterapeuta y, też w czasie terapii zadaje takie pytanie. Jak myślisz, co by ci w tej sytuacji pomogło? Zastanówmy się razem. Nawet w terapii nie podaje się gotowych rozwiązań, bo te rozwiązania mogą być dobre dla mnie, ale niekoniecznie będą dobre dla tej osoby. Dlatego pytamy i jeszcze raz pytamy.
Oczywiście może się zdarzyć, co prawda bardzo rzadko tak jest, ale zdarza się czasem, że ktoś potrzebujący naprawdę nie ma pojęcia, co by mu pomogło. I wtedy możemy podać gotowe rozwiązania, ale w formie dzielenia się swoimi doświadczeniami w podobnej sytuacji. Na przykład, wiesz, mi w tej sytuacji pomogło, jak zajęłam się czymś innym, czymkolwiek, aby odwrócić uwagę od tych trudnych myśli. Może tobie by to pomogło. Albo, wiesz, mnie w podobnej sytuacji pomogło kiedyś, jak skorzystałam z profesjonalnej pomocy. Może ty byś też chciał spróbować. Czyli dzielimy się swoim doświadczeniem bez narzucania gotowego rozwiązania. A na koniec i tak ostatecznie pytamy, co ta osoba myśli o takim rozwiązaniu. Naprawdę brzmi to o wiele lepiej niż słuchaj, to ja cię umówię do psychologa. Albo słuchaj, ubieraj się, idziemy na spacer, musisz się przejść. I teraz, kochani, kolejna bardzo ważna rzecz. Gdy już się dowiesz, jakiej pomocy ta osoba potrzebuje, daj z siebie tyle, ile możesz dać bez dużych strat dla siebie. Pewnie niektórzy z Was pomyśleli teraz, nie no, to już kompletny egoizm. Co to za pomaganie bez poświęcania się? Nie, kochani, to nie jest egoizm. Wręcz przeciwnie. To dojrzałość i znajomość siebie i swoich możliwości. Jeżeli pomagając, zadbasz najpierw o swoje potrzeby i jeśli nie będziesz pomagał ponad swoje siły, to będziesz mógł pomagać znacznie dłużej, a może nawet tak długo, jak ta osoba będzie tego od ciebie potrzebować. Jeśli jednak zapomnisz o swoich potrzebach i będziesz ponosił zbyt duże koszty dawania komuś wsparcia, to twoja energia wyczerpie się bardzo szybko. Pojawi się frustracja, przemęczenie, czasem nawet złość na osobę, której pomagasz, bo ta osoba będzie tej pomocy oczekiwać. Czasem nawet nie wiedząc, jak dużo cię to kosztuje. Tak więc, jeśli ktoś cię poprosi o pomoc, dobrze się zastanów, ile tej pomocy możesz dać, żeby nie ponosić zbyt dużych kosztów. Załóżmy na przykład, że zgodnie z tym, co już sobie powiedzieliśmy, zapytasz kogoś, jak mogę ci pomóc w tej sytuacji? A ktoś odpowie, wiesz, jakbyś mógł ze mną spędzić cały dzień, to byłoby mi łatwiej przez to przejść, bo wiesz, no to takie świeże, pewnie jutro już będzie lepiej. Sprawdź, czy jesteś w stanie poświęcić tej osobie cały dzień. Jeśli nie, jeśli po prostu musisz naprawdę zrobić dzisiaj jakieś inne, ważne rzeczy, to ofiaruj tej osobie tyle czasu, ile możesz, to i tak będzie bardzo dużo. A dzięki temu będziesz mógł pomagać znacznie dłużej, bo twoja energia się szybko nie wyczerpie.
Pewnie ci z Was, którzy lecieli chociaż raz samolotem, słyszeli w instrukcji podawanej na początku lotu, że w razie katastrofy, jakiegoś niebezpieczeństwa, najpierw rodzic zakłada maskę sobie, a potem dziecku. Właśnie dlatego, że najpierw musimy zadbać o siebie, żeby potem być w stanie pomóc komuś, kto tej pomocy od nas potrzebuje. Ja już wcześniej nagrałam cały odcinek o tak zwanym pomaganiu z całego serca, gdzie podaję sporo takich życiowych przykładów, jak odmawiać, tak żeby zadbać o siebie i też nie zranić drugiej osoby. Jeśli ktoś jeszcze nie, nie zna tego odcinka, chciałby posłuchać, to wkleję link poniżej mm, tego nagrania w opisie. To teraz przejdźmy do tego, jak pomagać osobie, która przeżywa kryzys. Często jest tak, że pytając kogoś, czego potrzebujesz ode mnie, usłyszymy, wiesz, tak naprawdę to chcę, żeby ktoś mnie wysłuchał, albo posiedź po prostu ze mną. A co to właściwie znaczy wysłuchać? Wysłuchanie kogoś to po prostu słuchanie tego, co ktoś mówi, bez pocieszania, racjonalizowania albo szukania rozwiązań tej sytuacji. Zamiast tego wszystkiego możemy spróbować współodczuwać z tą osobą. A czym jest współodczuwanie? Współodczuwanie jest to próba zrozumienia, jak ta osoba się teraz czuje. Ale właśnie, żeby to było możliwe, warto posłuchać, o czym ta osoba mówi. Trudno jest oczywiście słuchać, co ktoś mówi, gdy w głowie już szukamy pocieszających zwrotów czy dowodów na to, że czas leczy rany. Tak więc zamiast mówić, zobaczysz, za jakiś czas pewnie będzie lepiej. No Dorotę też to spotkała, zobacz, jak sobie teraz świetnie radzi. To lepiej powiedzieć, rozumiem cię, musi ci być bardzo ciężko. Albo nigdy w takiej sytuacji nie byłam, ale widzę, że to dla ciebie bardzo trudne. Wiesz, współczuję ci, to musi być dla ciebie straszne. To jest właśnie to, co ta osoba chce od ciebie usłyszeć. Ta osoba chce poczuć się wysłuchana i zrozumiana. I właśnie poprzez bycie przy tej osobie, wysłuchanie jej i współodczuwanie, możesz jej to dać. I na tym właśnie polega bierna pomoc. I uwierzcie mi, jest to często dokładnie to, czego bliska osoba od nas potrzebuje. Wysłuchania, zwyczajnej obecności. Niczego więcej. Żadnych wielkich rzeczy typu posprzątam ci dom, albo rad typu zajmij się czymś, wyjdź na spacer, poczytaj fajną książkę, idź na rower, chodź na imprezę i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście my mamy naprawdę dobre chęci. Chcemy, żeby tej osobie jak najszybciej się poprawiło, więc podajemy jej przeróżne sposoby, które naszym zdaniem by pomogły. Ale ta osoba jest w innym miejscu. Ona chce tylko tyle, żebyś był czy była i żebyś wysłuchała.
Słuchajcie, to jest tak ważne, że naprawdę nierzadko się zdarza, że ktoś zapisuje się na konsultację do psychologa, płaci za nią tylko po to, żeby ktoś wysłuchał. I wy możecie tej osobie to właśnie dać za darmo. To będzie ogromna pomoc. A dawanie gotowych rad często skutkuje tym, że ta druga osoba czuje się niezrozumiana. Dlatego bierne pomaganie jest często skuteczniejsze niż taka czynna, aktywna pomoc, która po pewnym czasie cię wyczerpie, a drugiej osobie niewiele da. Ja wiem, prawda, że to tak korci, tak kusi, żeby powiedzieć, wiesz, rozumiem, że ci ciężko, ale gdybyś się przeszła, zaczerpnęła świeżego powietrza, to byłoby lepiej. Tak trudno jest nam po prostu powiedzieć, rozumiem, musi ci być naprawdę ciężko i na tym poprzestać. A właśnie tylko w ten sposób damy komuś to, czego potrzebuje, czyli zrozumienie. W dodatku wysłuchanie kogoś i po prostu bycie przy tej osobie może być też bardzo ważne i pomocne z innego powodu. Bo dzięki temu, że słuchamy, możemy wyłapać pewne ważne sygnały, na przykład to, że osoba myśli o odebraniu sobie życia. I tutaj, słuchajcie, mitem jest to, że osoby, które o tym myślą, nigdy o tym nie mówią. Jest odwrotnie. Ostatnie statystyki, z jakimi się spotkałam, pokazywały, że osiemdziesiąt procent osób, które popełniły samobójstwo, mówiło o tym przed odebraniem sobie życia. Ale najczęściej nie są to słowa ja chyba się zabiję. To są bardziej ukryte komunikaty, takie między słowami. Na przykład, kto wie, może to już moje ostatnie święta z wami. Albo beze mnie byłoby wam, było, byłoby wam lżej. I właśnie dlatego po prostu bycie obecnym i wysłuchanie to jest często największe wsparcie, jakie możemy ofiarować osobie bliskiej. I już tak na sam koniec podzielę się z wami tym, co najbardziej utrudnia moim pacjentom poradzenie sobie z kryzysem. Są to rady od bliskich typu weź się w garść, zobaczysz, będzie dobrze, przestań się tym tak stresować. Takie komunikaty sprawiają, że osoba w kryzysie czuje się bardzo niezrozumiana. Więc zamiast tego pytamy, czego by taka osoba od nas potrzebowała i dajemy tyle, ile możemy dać. A dzięki temu będziesz mieć siłę, aby dłużej pomagać. Może się też tak zdarzyć, że długotrwała pomoc w jakiejś bardzo trudnej, przedłużającej się sytuacji, na przykład opieka nad osobą leżącą, która wymaga całodobowej pomocy, może być bardzo obciążająca. Wtedy bardzo ważne jest, aby zadbać o siebie i samemu udać się gdzieś po wsparcie, czy do innej osoby bliskiej, czy po wsparcie profesjonalne. Nie bójmy się tego, bo na tym także polega dbanie o siebie i o osobę, której pomagasz.
Kochani, na dzisiaj to tyle. Jeśli uważasz ten odcinek za przydatny, będzie mi bardzo miło, jeżeli go polubisz lub, co jeszcze milsze, zostawisz mi swój komentarz. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a chciałbyś dostawać powiadomienia, gdy pojawi się coś nowego, bardzo zachęcam do subskrypcji. Im nas więcej, tym lepiej. Pozdrawiam Was serdecznie, dbajcie o siebie, żeby móc też dbać o innych. A tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku.